Nie mam tyle pieniędzy, by zbudować ci dom z oknami, więc buduję ci dom moimi słowami.
W niedzielny wieczór 18 maja Teatr Robotniczy w Bielawie wypełnił się dźwiękami, które na długo pozostaną w sercach słuchaczy. To właśnie tutaj odbył się premierowy recital Weroniki Krystek, artystki pochodzącej z Bielawy, która od lat rozwija swój muzyczny talent i zdobywa uznanie zarówno jako wokalistka, jak i autorka tekstów. Na gitarze towarzyszył jej Janek Pentz, który zachwycił publiczność oryginalnymi aranżacjami gitarowymi.
Pierwszy raz gramy premierowo, właściwie to będzie takich 11 naszych full piosenek. W ogóle piosenka i muzyka były ze mną od małego i od tego w ogóle zaczęłam moją artystyczną przygodę, dlatego postanowiłam wziąć sprawę w swoje ręce i zrobić swój własny program i rozpocząć z nim podróże.
Dzisiaj już widziałem na widowni sami znajomi, nauczyciele, instruktorzy, no osoby bardzo ci bliskie i rodzina.
Bardzo się cieszę, bo to dzięki nim właściwie tutaj też jestem. Jestem wdzięczna za każde wsparcie i to dla nich dzisiaj też ten koncert.
Pomieścić, więc zamieniam je w ściany, a ściany w dom. Wiem, że gdzieś tam jesteś, wiem, że gdzieś tam tęsknisz, w świecie, w którym trzeba bać się łez. Wiem, że gdzieś tam stoisz, wiem, że wciąż się boisz, więc dla ciebie słowo mam.
Prócz śpiewania przede wszystkim gram w teatrze, ale też kręcę seriale i pracuję na planach filmowych, także takie mam bardzo artystyczne życie rozjazdowe. No i cieszę się, że mogłam tutaj wrócić. Wszystkie teksty są moje i wszystkie w jakiś sposób dotykają tematu podróży i właśnie w nich gdzieś tam pokazuję ten swój kawałek życia, takiego artystycznego, podróżniczego, pomiędzy pociągami, planami i teatrami.
Zasypiasz porankami, czuję, jak szeptasz do ucha tej pani z programu nie słuchaj. Lepiej podaj mi rękę, bo mam dla ciebie coś więcej. Ty mi rozpalasz ogień, bym mogła radzić sobie i nie musiała się bać. Gdy ty pójdziesz spać, ty mi rozpalasz ogień, bym mogła radzić sobie i nie musiała się bać. Gdy ty pójdziesz spać, czuję się już bardziej gotowa, malujesz mi serce od nowa. Mówisz, lecz nikt nie słyszy, bo ty do mnie mówisz w ciszy. Czuję, że nikt mi nie skradnie Ja nigdy nie upadnę przecież, wyłączam poradnię, nikt mną nie zawładnie.
Tęsknię czasami, tak. Czasami dobrze wyjechać, żeby właśnie jeszcze bardziej zatęsknić. Zawsze mam największe takie wsparcie wśród ludzi z Dolnego Śląska. Śledzą i wydaje mi się, że oni właśnie najbardziej kibicują.
Nie widzi przeszkód, by dziś o zmierzchu rozpętać pragniesz to. Chce tańczyć ze mną, płomienie bledną, przed nami złoty proch. A w moich myślach czas kochania, koniec czekania, dosyć spadania, światło w mojej głowie. Ty jesteś obok, ty mi podpowiedz, jak stanąć na samym wierzchołku świata. Czy jeszcze wciąż możesz mnie nauczyć latać, jak puścić te ciągle zaciśnięte dłonie, by krzyknąć dziś cichym strachom głośny koniec.
Na gitarze będzie cię akompaniował wyjątkowy gitarzysta.
Janek Pentz, wspaniały gitarzysta, który gra również z Edytą Geppert czy z Martyną Jakubowicz. Także myślę, że jesteśmy takim dobrym teamem. Dzisiaj pełen recital, myślę, że to będzie ponad godzinę. Zobaczymy, jak nas poniesie, ponieważ ja będę podczas tego recitalu też sporo opowiadać. Także też będzie doza improwizacji i takiego aktorskiego zacięcia.
Jest trema?
Delikatnie, ale taka mobilizująca.
Spróbuj skoczyć w dal nad strachem i zwątpieniem, by każdy nowy dzień był nowym narodzeniem. Tych myśli, które wszechświat budzą do przeżycia, on tylko w tobie ma szansę odkrycia. Miliony istnień, miliony nas. Czy Rzeczywiście goni nas czas. Czy nie jest tak, że możemy stanąć na skraju świata bez sekundy żalu? Czy nie jest tak, że możemy stanąć na skraju świata bez sekundy żalu?
Recital był nie tylko muzycznym wydarzeniem, ale także symbolicznym początkiem nowego rozdziału w karierze Weroniki Krystek. Artystka zapowiedziała, że to dopiero początek jej koncertowej działalności, a kolejne występy już są w planach. Publiczność nagrodziła artystów gromkimi brawami, wyrażając nadzieję na szybki powrót tego duetu na bielawską scenę.
Ty mi podajesz dłoń i szepczesz łagodnie: podejdź bliżej, niech cię dotknę, niech usłyszę. Podejdź bliżej, to dla ciebie buduję dom. W nim usłyszysz rytmy serca, rytmy ciszy, na podarek bezpiecznym snom. Kiedy opada mgła, gdy świt powoli wstaje, ty zrywasz kwiaty bzu, ty kwiaty mi podajesz, bym mogła ubrać je na gołe ciało latem i tańczyć z tobą, bo ty jesteś mym całym światem. Podejdź bliżej, niech cię dotknę, niech usłyszę. Podejdź bliżej, to dla ciebie buduję dom.